Dzień dobry, Dzień z życia ogrodnika amatora. Dzisiaj serdecznie Was zapraszam na odcinek o uprawie kalarepy. W tym odcinku opowiem Wam, co to jest za kalarepa, powiem Wam o siewie, o rozsadzie, o tym, jak uprawiać kalarepę. Zapraszam do tego odcinka. Kalarepa to odmiana kapusty warzywnej. Należy do rodziny kapustowatych. Wytwarza spichrzową bulwę pędową, z której wyrasta kilka liści o długich ogonkach. Bulwa to zbity, zgrubiały pęd główny. Może mieć kształt kulisty, płasko-okrągły lub owalny, o zabarwieniu białym, biało-zielonym, intensywnie zielonym, czerwonym, fioletowym i w zależności od odmiany osiąga średnicę od pięciu do dwudziestu centymetrów. Kalarepa jest niezwykle bogata w witaminy i substancje mineralne. Ma przyjemny, lekko słodkawy smak. Należy do mało wymagających warzyw. Niektóre odmiany mogą dojrzewać do późnej jesieni, a wcześniej uprawiane odmiany wydadzą plon bardzo wcześnie, już nawet po kilku tygodniach od posadzenia. Nadaje się też do uprawy jako przedplon i poplon. Warunki uprawy. Wymagania podobne do większości kapustowatych. Dobre warunki zapewnia gleba ze zdolnością wiązania wody, gdzie stopień wilgotności ulega jedynie nieznacznym wahaniom, dzięki czemu bulwy kalarepy pękają rzadziej niż na lżejszych glebach. Odpowiednie P H gleby to sześć do siedem przecinek trzy. Uprawa w miejscach słonecznych. Dobrze rośnie w temperaturze trzynaście do osiemnastu stopni Celsjusza w ciągu dnia i około dziewięciu stopni w ciągu nocy, czyli niewymagane są aż tak ciepłe warunki. Nasiona dobrze kiełkują już przy temperaturze około piętnastu stopni Celsjusza. Temperatura uprawy nie powinna spadać poniżej pięciu stopni ze względu na pogorszenie jakości plonów. Siew i sadzenie. Najlepiej udaje się uprawa z rozsady, ale możliwa też jest siewu bezpośredniego do gruntu. Siew bezpośredni w zależności od wielkości docelowej danej odmiany w rzędzie co dziesięć nawet do trzydziestu centymetrów siejemy na głębokość od jednego do półtora centymetra. Odstęp między rzędami to dwadzieścia pięć do trzydziestu centymetrów. Kalarepa wschodzi w ciągu około dziesięciu dni. Przygotowanie rozsad. Nasiona siejemy do pojemników rzutowo, a następnie po około dwóch tygodniach pikujemy do doniczek o średnicy około osiem centymetrów lub na rozsadniku w ogrodzie. Na wczesną uprawę w tunelu i szklarni nasiona wysiewamy na przełomie lutego i marca, gdy wykształcą dwa liścienie oraz cztery do pięciu liści właściwych wysadzamy do tunelu w rozstawie dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć centymetrów.
Oczywiście jak zawsze po odpowiednim około tygodniowym zahartowaniu. Dla bezpieczeństwa przed zamarznięciem przykrywamy folią perforowaną lub zimową włókniną białą do momentu, kiedy minie zagrożenie silnych chłodów poniżej trzech stopni Celsjusza. Na uprawę pod chmurką lub jako przedplon przygotowujemy rozsadę siejąc w połowie marca, by rozsada była gotowa do sadzenia od połowy kwietnia. Uprawę jesienną jako poplon zaczynamy siewem na rozsadniku w ogrodzie od końca maja do połowy czerwca. Gotowe rozsady wysadzamy do końca lipca w miejsce docelowe. Sadzonek nie sadzimy zbyt głęboko, górne korzenie lekko przykryte ziemią. Nawożenie. Uprawa w pierwszym roku po oborniku przekopanym jesienią, czyli po około sześciu miesiącach od zastosowania nawożenia. Przy uprawie kapustnych, jak również kalarepy, dobrze wpływa dodanie do wierzchniej warstwy gleby mączki bazaltowej i wymieszanie z górną warstwą. W uprawie amatorskiej inne nawożenie nie jest wymagane, choć można stosować, jeśli nie było nawożenia jesiennego. Przed sadzeniem około trzech do czterech tygodni zasilamy glebę obornikiem granulowanym bądź kompostem lub innym nawozem naturalnym. O dalszej uprawie kalarepy będzie w kolejnych filmach w późniejszym czasie, więc nie zapomnijcie subskrybować kanału, śledzić tych filmów. To był fragment z mojej książki Amatorska uprawa warzyw i owoców. Dlatego tak trochę brzmiało, jakbym czytał, bo to prawda. Pozdrawiam Was serdecznie, wszystkiego dobrego, do usłyszenia i do zobaczenia.